Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P0148 brzmi jak błąd dostarczania paliwa. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może mieć angielska pisownię Fuel Delivery Error. Opis techniczny i dekodowanie błędu P0148. Zapisany kod P0148 oznacza, że moduł sterujący PCM wykrył problem w układzie paliwowym. Błąd ten występuje wyłącznie w pojazdach z silnikami wysokoprężnymi. Błąd jest ustawiany, gdy moduł sterujący układu napędowego PCM wykryje, że rzeczywiste i zadane ciśnienie paliwa nie jest zgodne. Kod ten może również zostać ustawiony, gdy moduł PCM wykryje, że sygnał wejściowy z czujnika ciśnienia paliwa nie odpowiada określonemu zakresowi. Większość silników wysokoprężnych ma pompę wysokociśnieniowa połączona z pompa niskociśnieniowa w zbiorniku. Tworzy to siłę potrzebna do bezpośredniego wtrysku paliwa. Sterownik PCM kontroluje dopływ paliwa poprzez regulację ciśnienia, doprowadzając je do wysokociśnieniowej pompy paliwa. PCM wykorzystuje czujnik ciśnienia paliwa, zwykle umieszczony w pobliżu siłownika sterującego zasilaniem, do monitorowania ciśnienia paliwa podczas pracy silnika. Czujnik ten służy również do określania ilości paliwa przepływającego do wtryskiwaczy. Kod błędu P0148 jest ustawiany, gdy moduł sterujący PCM wykryje, że czujnik ciśnienia szyny paliwowej nie działa prawidłowo. Innymi słowy, rzeczywiste ciśnienie paliwa różni się od ustawionego ciśnienia. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P0148 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Mogą również występować inne powiązane kody usterek. Silnik źle się zatrzymuje lub uruchamia. Silny zapach oleju napędowego, zmniejszona wydajność silnika. Zwiększone zużycie paliwa. Powaga błędu P0148 jest wysoka i należy jak najszybciej usunąć jego przyczynę. Usterka może spowodować zmniejszenie wydajności, a także uszkodzenie silnika. Przyczyny błędu. Kod P0148 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: nieszczelność w wysokociśnieniowym układzie paliwowym, uszkodzony przewód paliwowy, Uszkodzony czujnik ciśnienia paliwa. Uszkodzony siłownik kontroli paliwa. Uszkodzona pompa paliwa. Uszkodzone złacze lub problem z oka. Nadmierna rezystancja w obwodzie elektrycznym. Problem z przekaźnikiem zasilania PCM. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P0148? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu błędu P0148. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera OBD2. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera. Wykonaj jazdę próbna pojazdem, aby sprawdzić, czy błąd P0148 pojawi się ponownie. Sprawdź wysokociśnieniowy układ paliwowy pod kątem wycieków. Sprawdzić wzrokowo złacze elektryczne i przewody pod kątem uszkodzeń. Jeśli występują, napraw uszkodzone obszary. Sprawdź rezystancję, aby upewnić się, że mieści się w zakresie tolerancji. Sprawdź czujnik ciśnienia paliwa. Sprawdź przekaźnik zasilania i moduł PCM. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Zlokalizuj czujnik ciśnienia paliwa, a następnie sprawdź wzrokowo złacze i okablowanie. Poszukaj przetarć, odsłoniętych przewodów, śladów przypalenia lub stopionego plastiku. Odłacz złacza i dokładnie sprawdź zaciski wewnątrz. Sprawdź je pod kątem rdzy i innych uszkodzeń. Usuń kod diagnostyczny P0148 z pamięci, wykonaj jazdę próbna i sprawdź, czy działa ponownie. Jeśli zniknie, problem tkwił w wiążce przewodów lub połaczeniu. Jeśli kod błędu powróci, musimy przetestować czujnik i powiązane obwody. Ponadto musimy sprawdzić układ wysokiego ciśnienia pod kątem wycieków. Sprawdzanie szczelności. Jeśli występuje silny zapach oleju napędowego, istnieje duże prawdopodobieństwo, że problem jest spowodowany. Utrata ciśnienia z powodu nieszczelności. W przypadku wykrycia wycieku paliwa, przed rozpoczęciem prac należy dokładnie sprawdzić filtry paliwa i inne komponenty, które zostały niedawno wymienione. Jeśli nie ma wycieków, a kod błędu został zresetowany, należy użyć manometru do sprawdzenia ciśnienia paliwa. Jeśli rzeczywiste ciśnienie paliwa nie spełnia specyfikacji producenta, istnieje kilka przyczyn. Obejmują one wadliwa pompę paliwa, zatkany filtr paliwa lub wadliwy przekaźnik pompy paliwa. Działanie pompy paliwa można sprawdzić za pomocą multimetru, sprawdzając napięcie na złaczu po podłaczeniu napięcia. Jeśli napięcie jest obecne, ale pompa paliwa nie działa, prawdopodobnie jest uszkodzona. Jeśli na złaczu pompy paliwa nie ma napięcia, najprawdopodobniej występuje problem z pompa paliwa, przekaźnikiem lub wadliwym oka. Sprawdzanie czujnika ciśnienia paliwa. Czujnik ciśnienia paliwa jest zwykle podłaczony do sygnału referencyjnego 5 maja i uziemiony. Czujnik ciśnienia paliwa o zmiennej rezystancji zamyka obwód i wysyła impulsowy sygnał do modułu PCM.
Sprawdź napięcie odniesienia i masę na złaczu czujnika ciśnienia paliwa za pomocą multimetru. Jeśli na złaczu czujnika nie ma napięcia odniesienia, sprawdź obwody równoległe na złaczu PCM. Jeśli na złaczu PCM nie zostanie wykryte napięcie odniesienia, problemem może być wadliwy PCM lub błąd programowania PCM. Wadliwy moduł PCM należy jednak traktować jako główna przyczynę błędu P0148, tylko w ostateczności. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P0148 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi, Chevrolet, Chrysler, PT Cruiser, Citroen, Dodge, Ram, Fiat, Ducato, Ford, Explorer, Mondeo, Mustang, Transit, GMC, Mazda 5, Mitsubishi, Fuso, Peugeot, Boxer, SsangYong, Chiron, Toyota, Tundra, Volkswagen Gazelle, Next. Przy kodzie błędu P0148 czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P0147, P0149, P0168, P0169, P0170, P0173.